Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików i ruchowych,
Na pewno.
Dobra, dzięki za giereczkę, pany.
i głosowych.
Bronowoda nawaty newycha na wamie newe. Zanawara na was konową punowutę newer ponowała na wamie newe. Brodaty chamie.
Tik, na przykład ruchowy, jest wywołany skurczem mięśni, objawia się na przykład klaskaniem, skakaniem.
Mamy tutaj tiki proste i tiki złożone. Do prostych na przykład należy tak, mruganie czy takie proste ruchy głowy. Do tików złożonych to są całe sekwencje ruchów, które mogą sprawiać wrażenie ruchów tak jakby robionych specjalnie.
Zespół Tourette'a, choroba neurologiczna, nic złego, nic negatywnego, same pozytywy.
Szeryf to ja, wiesz, kto o miasto dba. Na całej wyspie, w każdej chacie ten numer już gra. Szeryf to ja, wiesz, kto o miasto dba. Na całej wyspie, w każdej chacie ten numer już gra.